Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Poprzez te wstępniaki, filmiki. Przemycam orędzie pokoju i miłości Boga, by doszło do jedności. Te pierwsze filmiki mają zachęcić choćby tylko do dwóch sekund zobaczenia orędzia i już nigdy więcej nie, nie trzeba wchodzić na ten kanał. W taki sposób przemycam orędzie pokoju i miłości. Wystarczy, że tylko dwie sekundy i koniec. Więcej nie musisz wejść na ten kanał. W taki sposób robi się przemyt. Bystre, co nie?
Pokój niech będzie z tobą. Córko, należysz do mnie. Wychwalaj mnie i bądź ozdobą mego imienia. Daj mnie poznać wszystkim, którzy jeszcze mnie nie znają. Czuj się szczęśliwa, bo ja cię kocham. Pracujesz teraz dla mnie. Wasulo, a więc pobłogosław moje dzieci. Chcesz pobłogosławić moje dzieci? Uczyń to, proszę o to, córko. Jak mam to zrobić, Panie? Pobłogosław je. Czy mam to zrobić w moich modlitwach? Tak, możesz o to prosić w twoich modlitwach. Uczyń to. Zrób to. Wahałam się, nigdy nie robiłam tego wcześniej. Spróbowałam. Modliłam się do Boga, prosząc Go o pobłogosławienie wszystkich, których znałam, wymieniając imiona. Dobrze. Tak jest dobrze. Ja, Bóg, błogosławię wszystkich, których wymieniłaś. Ja, Jahwe, kocham Cię.